Kochanów. Tu mieszka GPlay wraz ze swoją żoną Gplayką. Pewnego dnia na świat przychodzi ich synek Gplayek. Wspólnie postanawiają znaleźć większy dom i prowadzić szczęśliwe życie. Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to dwanaście tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i w ogóle jestem od jakiegoś czasu mega podekscytowany, słuchajcie, ponieważ Gplayką spodziewamy się swojego pierwszego dziecka. Dokładnie tak, Gplayka jest w ciąży i właśnie robi tam śniadanko. Zaraz wam pokażę, jaki ma ogromny brzuchol, jest naprawdę wielki i ogólnie jeśli nam kibicujecie, zostawcie już teraz kciuka w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, dołączajcie do armii, ponieważ będzie już nas niedługo dwa miliony. To bardzo ważne, żeby dołączyć i być na bieżąco i wpadajcie do sklepu e g play kropka p l, a ja schodzę, słuchajcie, na dół i pokażę wam, jak wygląda Gplayka. Gplayka, jak tam śniadanko gotowe?
Miam, miam, ale to wszystko pyszne. No, no zrobiłam tobie tutaj burgerka, a ja sobie teraz tort zjem.
O!
Albo chcesz, to możesz zjeść hot doga, bo to takie wszystko pyszne, miam, miam, miam.
Am niam niam.
Ale, ale wiesz co?
Zobaczcie, Gplayka ogólnie ma taki wielki brzuchol, ale to nie jest od jedzenia, to wcale nie jest od jedzenia, ona jest w ciąży w tym momencie, także dawaj, siadamy, Gplayka.
No, tak mnie wszystko strasznie po prostu, wiesz co, boli.
Am niam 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 niam.
<gasps> O nie, o nie, zaczyna się!
Ej, co jest? Co jest Gplayka w ogóle?
Do szpitala, do szpitala, poród się zaczyna, rodzę, rodzę po prostu, szybko zabieraj mnie do tego szpitala.
Co ty? Jak to? Jak to, jak to? Dobra. To szybko, ej, Gplayka, ale czekaj, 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 chodź, chodź, chodź szybko do samochodu, ale przecież szpital jest mega daleko w ogóle, my nie, nie zdążymy.
Ojejku, boli, ała, ała. To do tej przychodni, do przychodni naszej, szybko, szybko, rodzę, rodzę.
Dobra, do przychodni, ale myślisz, myślisz, że tam odbierają porody?
O, boli.
Dobra, nieważne, Gplayka, szybko, szybko, dawaj, wsiadamy.
No, muszą, ja tu, ja tu usiądę, ojejku, szybko, szybko, jedziemy, szybciej GPlay jedź.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Już tutaj przychodnia jest dosyć blisko na szczęście. Okej. Dobra, tutaj zapar- zaparkuję tutaj, chodź tędy szybko, pójdziemy na skróty.
Ojejku, ale ciężko idzie, ja nie mogę.
Gplayka, dasz radę?
No daję, daję radę szybko.
Spokojnie, chodź, chodź, chodź. Wszystko będzie dobrze. Gplayka, chodź, tutaj już jesteśmy w przychodni.
No, ojejku, jeszcze schodki. O ja cię, o ja cię.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, tutaj, dawaj, dawaj, dawaj i chodź szybko do gabinetu.
Dobra.
Dzień dobry, witam, tu szybko ładuj się tam do, do jakiejś pani.
Dobra, oj pani doktor, ojejku, ojejku.
Dobra. Ja nie mogę, słuchajcie, jak widzicie, e, dziwnym trafem akurat dzisiaj Gplayka zaczęła rodzić. No i ciekawe, mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. To jest taka nasza przychodnia, gdzie właśnie tutaj leczą nas lekarze. Mam nadzieję, że odbiorą e, prawidłowo odbiór tutaj Gplayki i nawet, wiecie co, nawet nie wiemy w sumie, czy to dziewczynka, czy to chłopak. Zaraz się okaże tak naprawdę wszystko, bo wcześniej nie robiliśmy żadnych badań i czekamy teraz z niecierpliwością i się, słuchajcie, nie mogę doczekać, aż tutaj normalnie Gplayka wyjdzie z naszym nowym synkiem albo coś. Wiecie co, na razie tu nikogo nie widzę, może, słuchajcie, przez szybę. A! O!
Halo, czy jest tutaj pan GPlay?
Tak, dzień dobry, jak tam, jak tam poszedł poród?
Dzień dobry. Chciałabym, chciałabym tutaj pogratulować, ponieważ został pan tatą i urodził się panu synek.
Wszystko się udało? Wszystko poszło? Uhu! Ja, ale super!
Tylko wie pan co?
Bardzo panu gratuluję, aczkolwiek pana tutaj G-Playka żona, ona jest po prostu taka wycieńczona, że niedługo tutaj po synka pan, e, synkiem się zaopiekuje, ale ona niestety musi troszeczkę z- pozostać tutaj jeszcze w szpitalu, dobrze?
Dobrze, dobrze, to ja synka chcę odebrać.
To, to niech pan, po, to niedługo, niedługo tutaj e, pan z- odbierze swojego synka w takim razie.
Dobra, czekam. Ja nie mogę, słuchajcie, może kupimy. Nie no, chyba takim małym dzieciom takich od razu słodyczy nie będziemy, słuchajcie, kupować i niezdrowych e, rzeczy, wiecie co? Ogólnie czekamy na naszego synka i zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądać i tak naprawdę, yy, jak będzie w ogóle mówić, będziemy musieli go jakoś nazwać i naprawdę muszę go wymyślić, czy w czym go wyspecjalizować. Może piłkarzem zostanie, albo nie wiem. Ej, czekajcie, co tam w ogóle się dzieje? Czy Playka tam jest? Ej, patrzcie w ogóle, jest tam normalnie. Jaki śmieszny, jaki bąbel. Dobra, idziemy, słuchajcie, odebrać. Synku, synku, jesteś tutaj? Już, już tutaj może wyjść. Czekajcie. O, synek, synek, ja cię muszę te- teraz odebrać, tak? Bo ty tutaj pani powiedziała i ja nie mogę, ale fajnie, że przyszedłeś na świat. Chodź tutaj ze mną, ty. Synek, a tobie nie będzie w ogóle zimno tutaj? Aha, słuchaj, bo w ogóle ja ciebie muszę jakoś nazwać, słuchaj. Ty na pewno byś chciał jakoś się mega fajnie, y, fajnie nazywać, co, synku? Y, w ogóle, y, wiesz, tak naprawdę mógłbyś się nazwać jakoś po mnie, na przykład, nie wiem, y, wiesz co, jaki ojciec, taki syn i ty byś mógł się na przykład nazywać G-Playek, bo jest, ja będę GPlay, a ty będziesz G-Playem, co, G-Playek, co ty na to? No i super, to jesteś GPlayek. GPlayek, chodź tutaj, wsiadamy do samochodu i pokażę ci nasz nowy dom, gdzie będziesz razem ze mną mieszkać. I ja nie mogę, to jest chyba, słuchajcie, najlepszy dzień w moim życiu. Teraz G-Playkowi, mojemu nowemu synkowi, pokażę, jak wygląda właśnie nasz domek. Także chodź tutaj, zapraszam, synek. A więc tu mieszkamy, widzisz, jest tutaj lasek. E, powiedz, jak ci się podoba w ogóle, wszystko w porządku? Nie? Ty w ogóle... Ty tak nie umiesz za bardzo jeszcze mówić chyba, co? Ty w ogóle... Ej, nie, nie, nie kąp się tutaj w tej wodzie. Nie, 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 nie plus, plus, czekaj, czekaj, ja tutaj ta, to zaraz tutaj załatwię, okej. Musimy tu jakoś... Czekaj. Ej, co się stało? Ej, spokojnie, nie denerwuj się. Chodź tutaj na górę, pokażę ci, gdzie będziesz mieszkać. Mam tu w ogóle zabawki, już kupiliśmy z G-Playką dla ciebie, zobacz. Mamy takiego creeperka. Oj, coś tu w ogóle dziw- dziwnego się coś zamienił ten creeperek. Dobra, tutaj. G-Playek, chodź tutaj, tylko wiesz co, my mamy jeden tutaj pokój, nie wiem w ogóle, jeszcze tego nie zaplanowaliśmy, gdzie ty będziesz mieszkał, ale w razie co mam ciasteczka i jak będziesz głodny, to daj znać, to dam ci ciasteczka. Chciałbyś mieszkać tutaj, spać z nami w łóżku? Ze mną i z G-Playką? Chcesz mieć swój własny, własne łóżeczko swoje? Ja nie mogę. Czy własny pokój? Możemy ci po prostu wstawić tu łóżeczko obok nas?
Co nie? Ej, dobra, ale GPlayek, słuchaj, co, co w ogóle ty chcesz? Będziesz tutaj... Nowy dom? Ja nie mogę, w sumie, słuchajcie, rzeczywiście tu mamy tylko jeden pokój, nie, nie będzie pokoju dla G-Playka. Może weźmiemy pieniążki i coś poszukamy właśnie tutaj w mieście. Może akurat będzie e, jakiś dom właśnie do sprzedania i w sumie byśmy wtedy mogli kupić dom z dwoma pokojami, żeby e, GPlayek miał swój własny pokój. Także chodź, rozejrzymy się, synku, właśnie tutaj w okolicy. I ja nie mogę, ale ty jesteś w ogóle crazolek. Ja cię muszę nauczyć mówić, bo ty w ogóle ciężko masz problem z mową, prawda? E, słuchaj, ja jestem tata e, i teraz jedziemy samochodem, to jest samochód, jakbyś nie wiedział, powtórz, samochód. Brum, brum, no właśnie, samochód. Ale powiedz, po, powtórz po tacie, samochód. Tak jak... O, no i właśnie, i widzisz, to jest samochód, także już teraz wiesz, jak wygląda samochód. Dobra, chodź się tutaj rozejrzymy i powiedz, który ci się domek, gdzie ty jesteś? Halo, o, powiedz, który ci się tutaj domek najbardziej podoba w okolicy, gdzie chciałbyś na przykład mieszkać. Tutaj ogólnie właśnie mieszka na przykład Nubek. Co, masz, to, masz coś, znalazłeś? Tu, tutaj nie, tutaj nie. A gdzie ogólnie? Gdzie byś chciał mieszkać, GPlayek? Tutaj? Ten ci się podoba domek? Ej, czekaj, akurat jest tabliczka na sprzedaż. Wiesz co? To ja tutaj zaraz, wiesz co, chodź, tutaj dam, damy ci zabawki, pobawisz się tutaj, a tata pójdzie zobaczyć, jak ten dom w środku wygląda, czy wiesz co, czy spełnia nasze oczekiwania, ile kosztuje. Także masz tutaj tak, zabawkę, ciasteczka GPlayek, nie denerwuj się, usiądź sobie tutaj grzecznie, tu masz jeszcze dywanik, usiądź sobie w razie co na dywaniku i się pobaw trochę zabawkami, zjedz sobie ciasteczka, a ja tutaj pójdę i zapukamy w ogóle, czy tutaj ktoś mieszka w tym domu, czy dopiero trzeba gdzieś zadzwonić. Halo, halo, puk, puk. Słuchajcie, może wejdziemy, zobaczymy właśnie, czy ktoś tutaj jest i jak on wygląda. Także tutaj mamy jeden duży pokój. Myślę, że moglibyśmy się tutaj z rodzinką pomieścić. Sprawdzimy, co tutaj, chyba nikogo nie ma. Domek jest pusty, także będziemy mogli samemu sobie tutaj pozwiedzać. Wow, jaka duża normalnie tutaj toaleta. W sumie tutaj też jest jeden pokój, ale wiecie co tutaj można by zrobić? Ściankę?
Przepraszam, przepraszam, dlaczego pan wszedł tutaj sam do tego domu?
O, o. Przepraszam, bo tutaj ogólnie była tabliczka na sprzedaż. Ja jestem...
Ale to nie wolno, nie wolno, proszę pana, samemu wchodzić tutaj do takiego domu.
To pana dom? To jest pana dom?
I ja je tutaj y, go sprzedaję akurat, tutaj zapraszam. No dobrze, to teraz w sumie pan może wejść, może go pan sobie kupić.
Y, dobra, także y, ja bym chciał go kupić, bo tutaj fajnie, bo akurat nie mamy basenu, ale super.
Tak, jest basen, strefa wypoczynku.
Y, synek nam się dzisiaj urodził i chcie, chcielibyśmy kupić domek.
O, to gratuluję, gratuluję, proszę pana.
Ile on kosztuje?
No tak z dwieście, dwieście bym poprosił.
dwieście tysięcy?
Tak, dokładnie. Tutaj jeden pokoik mamy, a niech pan przejdzie, niech pan przejdzie.
Ojejku. No ja już tu wszystko widziałem, pan mi nie musi tu pokazywać.
A, no to dobrze, to dobrze.
Tak czy inaczej bierzemy go, także wpłacę teraz panu zaliczkę.
Proszę. I my dzisiaj się wprowadzamy, już tutaj nawet jeden karton z sobą wziąłem, także już jest tutaj do rozpakowania i dziękujemy bardzo panu.
Dobrze. Okej. Tutaj sobie porozkładam. No to dobrze, to w takim razie proszę pana, proszę bardzo, to, to niech pan się jeszcze tutaj rozgości w tym domu, a ja sobie wejdę po prostu tutaj tyłem.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Dobra, nie ma sprawy. A co tam jest też jakieś wyjście? Ty, słuchajcie, patrzcie, w ogóle tam schodkami można sobie gdzieś pójść do góry, zaraz tam zobaczymy. Napiszcie, jak wam się podoba nasz nowy domek. Czy jest lepszy od tego, który tam, właśnie w którym tam mieszkaliśmy, tam na górze ogólnie. E, tu w sumie jest więcej pokoi i myślę, że jest, są większe możliwości, żeby po prostu e, właśnie tutaj ogólnie zamieszkać. Także idziemy po naszego synka, on się tutaj powinien bawić. Ej, G-Playek? Gdzie ty jesteś, G-Playek? Gdzie? Słyszę cię tu gdzieś, G-Playek. Pokaż się, gdzie jesteś? Co? Co? Tutaj? Ej, G-Playek, co ty tutaj robisz? Kto cię tutaj wpakował? Ej, ja nie mogę. Spokojnie, nie denerwuj się. Wyskakuj tutaj, G-Playek, chodź. Hop, musisz zrobić krok tutaj. O, pięknie, udało ci się. G-Playek, słuchaj, co się stało w ogóle? Czemu ty tutaj wpakowałeś się, co? Chodź tutaj. Co? Co? Tamten? Tamten młody... Ten, ten chłopaczek cię mały wpakował tutaj w tą pułapkę? Niemożliwe, słuchaj. Ja nie mogę, to słuchaj, jest normalnie synek Nuba. Ja sobie z nim pogadam. Ej, czemu wpakowałeś tutaj mojego synka w ogóle w pułapkę, co? Jesteś tutaj nubem y, i tak naprawdę nie, nie troluj mojego synka następnym razem. Przecież w ogóle to jest niedorzeczne. Ja nie mogę, ja muszę z jego ojcem pogadać, G-Playek. Zaraz go poszukam, bo z tym małolatem się nie dogadam. Y, także zaraz, zaraz sobie z nim pogadam. Panie Nubek, panie Nubek! Gdzie on w ogóle musi tutaj gdzieś być, słuchajcie, jego ojciec. Nie wiem, nie mam pojęcia gdzie. Ten nub, nubki w sumie zazwyczaj, słuchajcie, dirta kopią całymi dniami, a tu dirta ogólnie jest wszędzie sporo, także może być tak naprawdę kompletnie wszędzie. Panie Nubek, panie Nubek, jest pan...
Słucham, słucham, czy to akurat mnie pan teraz woła?
Ej, o!
Bo ja tutaj mam dla pana prezent, proszę bardzo, proszę bardzo.
Szukam pana! Nie chcę żadnego dirta od ciebie! Słuchaj, twój syn w ogóle strollował mojego synka, który się dzisiaj urodził.
Mój syn?
On jest małym bobasem, a twój syn go strollował i wpakował do pułapki.
Nie.
Co to ma w ogóle znaczyć?
Absolutnie. Mój syn, mój syn jest aniołkiem, mój syn jest idealny, to w- najwidoczniej twój syn jest jakiś niepoważny.
Nie!
Proszę się odczepić od mojej rodziny.
Słuchaj! Tutaj jest pułapka.
No.
To ty wykopałeś? Tak? Czy twój syn? Ty tego pewnie nie wykopałeś.
No, o, akurat sobie mu tutaj dircik dam.
Dobra, przestań, ty, ty nubie jeden, ja ci dam.
O, proszę bardzo.
Jeszcze raz, słuchaj, mojego, mojemu synkowi coś...
E, nubem to sam jesteś, wiesz?
Jeszcze raz mojemu synkowi zrobicie trolla, to pożałujecie. Dobra, G-Playek.
Tutaj się, tutaj zablokuję.
Gdzie w ogóle jest G-Playek? G-Playek, jesteś gdzieś tutaj? G-Playku. Ej, on może poszedł sobie spać gdzieś tu, słuchajcie, ty. Przecież G-Playek gdzieś tu był.
Halo, G-Playek? Ej, nie ma go w ogóle tutaj. Tutaj też go nie ma. Ej, gdzie on poszedł? Synek mi się zgubił. No nie, i co ja teraz zrobię? Słuchajcie, synek mi się zgubił. No nie wierzę po prostu. GPlayek, jesteś gdzieś tutaj? Ej, ciastko? Przecież ja dawałem ciastka G-Playkowi. Ej, słuchajcie, a może on poszedł tutaj gdzieś. Ej, tu jest następne ciastko, pogubił ciastka. No nie no, GPlay gdzieś, słuchajcie, chyba poszedł w podróż sobie samemu. Następne ciasteczko. No nie, ale przesadził teraz chłopaczek, słuchajcie. Ja cię nie mogę, patrzcie, następne ciastka. I co to w ogóle ma znaczyć? GPlayek, jesteś gdzieś tutaj? Ja nie mogę. Ej, masakra. Ej, patrzcie, tu jest następny dom na sprzedaż. Przepraszam, widział pan mojego synka G-Playka?
O, dzień dobry. Jak tam się domek podoba?
Wie pan, takiego małego chłopczyka ogólnie, który y, y, tutaj dopiero się dzisiaj urodził.
Yy, nie, nie, nie widziałem, ale mamy tutaj nowy domek, taki na sprzedaż właśnie teraz wystawiłem, też bardzo ładny.
O, w sumie, bo wie pan, my nie chcemy mieszkać obok tych nubów, oni strollowali mojego synka i tam same problemy po prostu robią.
Jak chce pan, może sobie pan go zobaczyć. Ale niemożliwe, to bardzo dobrzy ludzie są. No ewentualnie, no jak chce, no to pan może tu po prostu w tym sobie zamieszkać. Też fajny jest ten domek. Jeden pokoik taki e, fajnie urządzony, tutaj salon, kuchnia.
No nic, no, trochę małe, małe te pokoje są, trochę mi się nie podoba, że są takie małe, ale fa... O, nawet jest łóżeczko, tylko on chciał mieć swój pokoik.
Tak, tak.
Dobra, proszę pana, to możemy się umówić tak, że...
Jeszcze tutaj pan- pana mogę zaprowadzić tutaj na górę ogólnie, gdyby pan chciał zobaczyć.
Nawet drugie piętro jest.
Tak, jest jeszcze tutaj taki ogromny taras.
No dobra. O, dobra, proszę pana, to umówimy się tak, że tamta zaliczka, którą panu dałem, przechodzi na ten dom i później dopłacę całą resztę za ten dom, dobrze? Możemy się tak umówić?
No dobrze, no dobrze, w takim razie. No to w takim razie proszę, proszę iść.
Dobra, ja idę szukać mojego synka. Do widzenia.
Do widzenia.
G-Playek, jesteś gdzieś tutaj, tutaj ciastka, ciastka się tutaj już, słuchajcie, nie idą. Może posz, przeszedł mostkiem GPlayek tutaj. GPlayek, synku, jesteś gdzieś tutaj? O, jest następne ciastko, widzicie? Na pewno GPlayek poszedł gdzieś tutaj. Ej, i tam, widzicie następne ciastko? On i szedł ewidentnie w tą kierunku. O, słyszę go! GPlayek, gdzie ty jesteś? Co tam? Gdzie, gdzie on jest? Gdzie on jest, słuchajcie? Gdzie GPlayek? GPlayek, gdzie ty jesteś? O, dobra, patrzcie, tam jest. Już, już... Już cię idę, złapię cię, ty cwaniaku, jeden miałeś się nie ruszać. Ej, gdzie ty uciekasz? Stój, GPlayek! Ja nie mogę. Co? Co ty, gdzie ty mnie tutaj prowadzisz? Ej, na sprzedaż telefon. To ta dami, co to jest? Ten, ten dom ci chcesz kup, żebyśmy kupili? Taki domek? Ja nie mogę, słuchaj, on jest mega wypasiony, GPlayek, naprawdę powiem ci. No, możesz się pokąpać. Dobra, GPlayek, ty, może ten pośrednik nieruchomości ma, słuchajcie, ten sam dom, tam był jakiś numer telefonu, powiem mu, że bierzemy ten dom. Ja nie mogę, on jest mega wykokszony, przecież widzowie widzicie, ten dom jeszcze ma tutaj drugie piętro. Ja nie mogę, od razu go biorę w ciemno, nieważne ile on kosztuje, weźmiemy najwyżej kredyt, słuchajcie, będziemy spłacać ten, całe życie ten dom, ale będziemy tu mieszkać, będziemy szczęśliwą rodzinką.
Ja nie mogę, taki nowoczesny, piękny. Dobra, także dzwonię, słuchajcie. To jest chyba numer do tego pośrednika. Dobra, wykręcam numer. Halo, halo, dzień dobry, witam.
Tak, słucham, tak, słucham.
Ja jestem zainteresowany tym nowoczesnym białym domkiem, który on jest, nawet się nie targuje, biorę go w ciemno.
Dzień dobry. No właśnie jestem teraz przed nim. O, widzę, widzę w sam raz pana. To co, to pan bierze w takim razie ten dom, ale...
To jednak decyduję się na ten dom i w ogóle nie, nie dyskutuję.
No, tylko wie pan co? No ten dom jest, no jest strasznie drogi.
Ja go kupuję. Nie ma sprawy, płac, dopłacam tutaj zaliczkę, bierzemy go, dziękuję panu bardzo, będziemy zadowoleni, do widzenia.
No dobrze, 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 to do widzenia. To już biorę tutaj tabliczki, ściągam w takim razie, że na sprzedaż.
Dobra, niech pan ściąga tabliczki, a my mamy nowy dom, widzowie, juhu! Jak ten czas, słuchajcie, szybko mija. W ogóle dzisiaj GPlayek ma już swoje osiemnaste urodziny i przygotowuję dla niego specjalnie piękny tort, który, słuchajcie, przyozdobiłem tutaj. Już ostatnie tutaj szlify i będziemy dzisiaj właśnie świętować y, osiemnaste urodziny mojego synka. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale zapuściłem sobie brodę. Y, dajcie znać w komentarzu, czy wam się taka moja stylowa podoba. Jeśli tak, oczywiście kciukasek w górę teraz pod tym filmem i czy ten torcik wam się y, podoba. I chwila, telefon dzwoni. Tak, słucham, GPlay przy telefonie, w czym mogę pomóc? To...
Dzień dobry, z tej strony tutaj nauczycielka GPlayka. Chciałam się zapytać, czy coś się stało, ponieważ GPlayka w ogóle dzisiaj nie ma w szkole. Czy on jest chory, czy się rozchorował?
Y no nie wiem, proszę pani, no GPlay poszedł dzisiaj do szkoły, powinien być. Ja już to sprawdzę.
No nie, no nie ma, nie ma go, proszę pana, nie ma.
Dobra, to ja się tym zajmę, proszę się nie denerwować, niech pani mu nieobecności tylko nie wpisuje. Do widzenia.
No niestety, no musiałam, do widzenia.
Ja nie mogę, słuchajcie, jak to GPlayek nie poszedł do szkoły? Ja już muszę go, słuchajcie, znaleźć. Na wagary poszedł dzisiaj w swoje osiemnaste urodziny? Niemożliwe, muszę go odnaleźć. Może się gdzieś schował przed panią nauczycielką w szkole, czy coś. Nie wiem, pogadamy może z jego e, właśnie kolegami z klasy i może oni nam coś powiedzą. Także szybciutko, słuchajcie, lecimy do szkoły i za momencik mam nadzieję, że czegoś się dowiemy. Także co on w ogóle teraz miał? To nie jest jego klasa, słuchajcie. Tutaj jest właśnie jego klasa. O, akurat chyba mają przerwę, bo zobaczcie.
Ej, chłopaki, ile to jest pięć razy pięć? Weźcie szybko powiedzcie, no mówcie, mówcie, mówcie.
Jaja sobie robią z nauczycielki. Ej, sorry, bo macie przerwę tutaj. Widzieliście może dzisiaj G-Playka? Bo tak naprawdę on dzisiaj miał przyjść do szkoły, a nie przyszedł.
Nie.
Wie ktoś może? Ej, wy może wiecie, gdzie jest GPlayek?
Yy, w toalecie, w toalecie, proszę pana, w toalecie on jest.
Ej, ej, nie, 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 chodź tutaj, ja cię znam, ty jesteś Bartek, przecież ty jesteś jego najlepszym kolegą.
No.
Pogadamy sobie tutaj.
Tata.
Ty na pewno wiesz, co jest z G-Playkiem, słuchaj. Mów, gdzie jest GPlayek. W toalecie?
Nie, nie wiem, nie wiem, no w toalecie.
To chodź, pójdziemy razem do toalety i sprawdzimy, tak?
Nie, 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 nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba tam iść, panie.
Bartek, słuchaj, ja ogólnie wiem, że wy nieraz chodzicie na wagary. Jeśli mi nie powiesz, gdzie jest GPlayek, to powiem twoim rodzicom, że, był, że chodzisz na wagary i dostaniesz szlaban.
No nie, no bliska, no co pan będzie mówił, pan tutaj rodzicom? No dobra, powiem.
Gdzie jest GPlayek?
Poszedł na randkę dzisiaj z dziewczyną, ale fajowo, co nie?
Gdzie na randkę poszedł? Gdzie?
No, No za dom burmistrza poszli sobie tam razem na randeczkę.
Dobra, dzięki wielkie, Bartek, to na razie trzymaj się.
Ale, ale niech pan nic nie mówi, że to ode mnie.
Dobra, nie powiem, nie powiem. Ja nie mogę, słuchajcie, nie wierzę po prostu. GPlayek poszedł na randkę zamiast do szkoły. Tak, takie sobie wagary robi. Nie, ja na to nie pozwolę, słuchajcie, za dom burmistrza po, podobno e, właśnie poszedł. Także idziemy teraz tutaj tędy na skróty i zobaczymy, co on tutaj robi, ten cwaniaczek. Ja już mu dam, słuchajcie, randkować w czasie szkoły. Po szkole mógł sobie iść z dziewczyną na randkę, a nie. Ej, patrzcie, jest tam jakaś dziewczyna, ty, ale G-Playka nie ma. Gdzie jest GPlayek, słuchajcie? Yy, powinien przecież tutaj być, za domem burmistrza. Tu jest dom burmistrza. Dobra, mo- może się tutaj rozejrzymy.
No, tak ciebie kocham.
Ej, po kwiatka może jakiegoś.
Mua, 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 mua.
Jak oni się całują, ej, co to ma być w ogóle? Ej! GPlayek! Stój, co to ma być w ogóle?
Ojciec idzie, ojciec idzie, o nie, o nie.
Co jest... Co jest grane, GPlayek? Słuchaj, swoje urodziny idziesz na randkę, na wagary z tą dziewczyną, z twoimi rodzicami sobie też porozmawiam.
Tato, tato, no czekaj, to jest moja dziewczyna Alex.
Słuchaj, idziemy.
Ja jestem dorosły, no weź, no przestań, nie rób siary mi tutaj.
Fajnie, słuchaj. Dopiero od dzisiaj jesteś dorosły, ale jesteś jeszcze, słuchaj, pod naszą opieką. Zapraszam cię do domu.
No tato, Alex, później, później przyjdę.
Wracamy do domu, wiesz co, ale idziemy.
Mua, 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 mua.
GPlayek, przestań już, przestań, bez takich. Y, idziemy do domu i wiesz co, szlaban ci dam. W twoje własne osiemnaste...
No, no tato, no przestań, przy dziewczynie jeszcze tak głośno gadać, jakiś szlaban, jestem dorosły i nie będę miał żadnego szlabanu.
Dobra, ale mnie nie interesuje to, mnie to nie interesuje, GPlayek. Twoim obowiązkiem jest chodzenie do szkoły. Nie poszedłeś do szkoły, tylko poszedłeś na wagary, dlatego...
No bo mam osiemnaście lat i teraz ja będę sobie rządził o sobie, a nie ty, tato.
Nie, słuchaj, ty niedługo masz maturę, będziesz pisał maturę, jeszcze się uczysz, dopóki...
Ale matura to jest bzdura, po co to komu, na co, tato?
Nie, dopóki się uczysz, słuchaj, to będziesz się nasłuchał albo będziesz y, po prostu musiał samemu sobie radzić.
No dobra, to oglądamy telewizor w urodzinki.
Nie, GPlayek, idziemy na górę, dostajesz szlaban i dostajesz szlaban, idziemy na samą górę.
<gasps> Jaki torcik! No, no tato, ty sobie jaja robisz? Mam urodziny dzisiaj, jaki, o czym ty...
Fajnie, masz urodziny, nie masz urodzin.
Ej, no tato, jeszcze tu...
Właś, właś tutaj do swojego pokoiku, nie wiem, jedyną opcją tutaj zamknę drzwi jeszcze na klucz, żebyś tędy sobie nie wyszedł.
To, to, to...
Tu możesz jedynie sobie pograć w Minecrafta na komputerze cały dzień, dziś spędzisz w tym pokoju.
A, czyli na komputerze mogę sobie grać. No to będę grał cały czas na komputerze w takim razie.
No dobra, ale masz stąd nie wychodzić. Po prostu yy, zraziłeś mnie do siebie, GPlayek. Więcej masz nie chodzić na wagary, bo pożałujesz.
No zobaczymy, zobaczymy, tato.
Będziesz musiał... Dobra, słuchajcie, GPlayek musi po prostu pożałować za te wagary. Musiał dostać szlaban, żeby po prostu zrozumieć, że robi źle. I wiecie co? Bardzo po prostu jestem teraz zły i zabieram normalnie tort, wrzucam go do zlewu, albo wiecie co? Zatopimy go w basenie, żeby już po prostu się nie dało go zjeść. Po prostu bardzo mi jest przykro, cyk i po torcie. Po torcie urodzinowym dla G-Playka miało być przyjęcie urodzinowe, mieliśmy zaprosić pełno gości, ale w sumie, no w sumie słuchajcie, nie wiem, czy ja dobrze robię. A może mogliśmy zrobić w sumie to przyjęcie, słuchajcie. W sumie są jego urodziny, a jestem taki niemiły. Fakt, że jestem trochę zły. GPlayek, wiesz co? Jednak zmieniłem zdanie. Ej, gdzie on jest? Gdzie jest GPlayek? Ej, słuchajcie, wybita szyba? Co to ma znaczyć?
Pata, Tato, już mnie nigdy więcej nie zobaczysz.
Co? GPlayek, wracaj do domu!
Siemaneczko, ha, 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 tato.
Wracaj do domu! Natychmiast wracaj do domu! Ej, no, w sumie on jest pełnoletni, słuchajcie, przecież teoretycznie może robić już sobie co chce. No nie, ja szybko lecę. Słuchajcie, szybka misja, musimy złapać G-Playka, zanim właśnie jakiś głupi pomysł mu przyjdzie do głowy. Idziemy, GPlayek, stój! Dobra, szybko bierzemy skuter, idziemy go znaleźć. Gdzie on w ogóle jest? Wydostał się w ogóle z pokoju, rozbił jeszcze szybę, słuchajcie, straty będą. Przecież trzeba będzie tą szybę zalepić. No to jest po prostu ręce opadają. Yy, masakryczne zachowanie ze strony GPlayka. Ej, GPlayek!
Dawaj, Alex, bierzemy te wszystkie tutaj walizki, wyprowadzamy się stąd daleko, jak najdalej się tylko nam po prostu uda.
Wi- Stój! GPlayek! Jakie, jakie wyprowadzamy się? Gdzie ty tutaj w ogóle się wyprowadzasz?
A co? Dorosły jestem, wypłyniemy, wypłyniemy, zabieramy wszystkie bagaże, płyniemy do innego kraju, tam sobie fajnie ułożymy życie, a nie to, co z tobą, tato.
Co? Ale coś źle ci jest, GPlayek, tutaj?
osiemnaście lat mam i co?
Przepraszam cię, no wiesz, zobaczyłem swój błąd, teraz dopiero przemyślałem. Ja ciebie przepraszam, GPlayek, ogólnie, że osiemnaste urodziny.
O teraz, teraz nagle mnie przepraszasz, tu mi wstyd przy Alex taki robiłeś.
Ale dobra, Alex, nie denerwuj się, yy, tak, tak się składa, że byłem zły, że poszedłeś na wagary i gdybyś poszedł do szkoły, to by nie było problemu. Ale dobra, słuchajcie, już jest wszystko dobrze, yy, naprawdę wy się kochacie, naprawdę to jest twoja wybranka życia?
No naprawdę, no. Mua, mua, mua.
Dobra, ale nie musicie się przy mnie całować, tak? Tu jest kościół, jeśli chcecie, GPlayek, chodź tutaj. Możemy normalnie y, załatwić wam ślub w kościele i, i możecie się normalnie o, ożenić, dokładnie tak, jak, jeśli chcecie.
O to już? Tak szybko? A będziemy mogli mieszkać z wami w domu na przykład, albo no, no nie wiem, czy coś ogarniemy.
No, no pomyślę, pomyślę, GPlayek, jak się będziesz, jak się będziesz nie słuchał.
Dobry, dobry ksiądz, dobry.
E, proszę księdza, e, tutaj mamy dwójkę e, młodych, e, młodą parę e, przyszłą i oni chcieliby wziąć ślub.
Tak.
E, także w, w przyszłym tygodniu proszę nas tutaj zapisać na listę, e, ponieważ oni się będą tutaj żenili, będzie wielkie przyjęcie, także dziękujemy, proszę księdza, później...
Księdza też zapraszamy w takim razie.
Tak, zapraszamy księdza i później dogadamy szczegóły. Także GPlayek, ksiądz tutaj załatwi ci ślub, niedługo wielkie przyjęcie, yy, będziecie po prostu yy, parą młodą, ożenicie się. Także słuchajcie, yy, myślę, że teraz dobrze zrobiłem w miarę GPlayek tutaj, yy, już myślę, że nie jest na mnie taki zły. Zabierajcie te rzeczy i wracajcie do nas do domu, dobrze?
Aleks, wracamy do domu, będzie ślub.
No i pięknie. Yo, siemano, witajcie ponownie, tutaj dziadek GPlay, ja już mam tutaj, słuchajcie, siedemdziesiąt lat, dokładnie tak, trochę już jestem siwy, trochę mam mniej siły, ale mój synek GPlayek zaprosił mnie dzisiaj na spotkanie rodzinne, coś mi powiedział, że chce mi ciekawego powiedzieć, o, widzę go tam za oknem, synku, GPlayek, chłop już ma trzydzieści pięć lat, dorosły chłopak, słuchajcie, rodzinę założył, zobaczcie, to są jego dzieciaki.
Tato, tato, no cześć, cześć tato, cześć, witaj.
O, cześć GPlayek, słuchaj, jak tam dzieciaki, ogólnie zadowolone, dobrze się uczy, tutaj córeczka, bo tutaj...
Mm. Tak, tak, tu Asia bardzo grzeczna, Wojtuś to samo. Wiesz co, tato, chciałem usiąść sobie, jak chcę, bo ty już tak ci ciężko się trochę chodzi.
Jasne, synku, a mam tutaj mały poczęstunek dla was, dzieciaki, cukiereczki przyniosłem tutaj dla ciebie, Wojtuś.
O, to dzieci będą się cieszyć. No, ogólnie
O, proszę, tutaj cukiereczki, częstujcie się. O, mów, co tam Gplay słychać, co w trawie piszczy, nie?
No tato, ogólnie wiesz co, no pracowałem w tej korporacji cały czas, przy tej pracy biurowej, no już po prostu mam tego dosyć i teraz mam nową pracę, ale słuchaj, zostałem kaskaderem.
Co? Ej, synek, chcesz, żeby mi wszystkie włosy z głowy spadły?
Tak.
Ty mnie tak nie stresuj, jakim kaskaderem?
Tato, dużo ich masz, no co ty, normalnie.
Ej, to, to, to jest niebezpieczne, synku, nie zgadzam się na to, żadnym kaskaderem nie będziesz, rozumiesz?
Tato, ale ja ci mówię, będę i koniec, kropka. Nie będzie tak, jak były moje osiemnaste urodziny, że mnie zamknąłeś w pokoju.
O, już przestań wracać do tych czasów.
Będę robił to, co będę chciał.
To już dawno jest przeszłość. Zastanów się dobrze nad tym, synku. Ja muszę coś zrobić, zatrzymam cię i wybiję ci ten pomysł z głowy.
Nie, nie, tato.
Oj, na pewno, słuchajcie, nie pozwolę na to, żeby mój synek był kaskaderem. Ja wiem, z czym to się wiąże, to jest niebezpieczne. Ja idę, słuchajcie, do Alex, porozmawiam z nią, ona pracuje tu w galerii handlowej i mam nadzieję, że jakoś uda nam się tutaj dojść do porozumienia i wybijemy to G-Playkowi z głowy, żeby po prostu sobie nie myślał, że on tutaj, wiecie co, będzie skakał z jakichś wysokich przepaści. Alex, Alex, to ja, GPlay.
Tato, tak, tak, no, co tam słychać?
E, Słuchaj, idziemy. W sumie jest, jest problem, bo nie wiem, czy słyszałaś, że twój w ogóle mąż chce być yy, kaskaderem.
No, no wiem, wiem, boję się strasznie o niego, boję się, że nagle coś się stanie i z dziećmi sama zostanę, ale co ja mam zrobić? No już wszystko próbowałam, no nic nie idzie.
Słuchaj, wybijemy mu to z głowy. Masz tu w sklepie jakieś pułapki? Mam pomysł.
No mam, mam, w sumie ostatnio miałam dostawę, tutaj mam takie pułapki, zobacz sobie, tato, tutaj w skrzynce są, proszę podejdź.
Złapiemy go w pułapkę. Dobra. O, tyle starczy. Zrobimy tak, złapiemy go w pułapkę i powiemy, że dopóki y, nie wybije sobie tego pomysłu z głowy, to go nie wypuścimy. Prosta sprawa. Także ja idę już go złapać.
No dobra, dobra, ale nie wiem, czy ci się to uda. No na razie, na razie.
Dobra, to pa, trzymaj się, Alex.
Pa.
Okej, słuchajcie, także sprawa załatwiona, mamy pułapki, ja jestem mistrzem trollowania mimo swojego wieku, to po prostu dobrze wiem, jak to się robi i zaraz normalnie zrobimy pułapkę na mojego synka G-Playka. Okej, dobra, także jak nie patrzy, tutaj wstawimy pierwszą pułapkę, okej. Dobra, gdzie on w ogóle jest? Słuchajcie, tam go nie ma w domku, nie widzę go, tu wszystko widać.
Tato, tato!
Ej, co ty, młodzieńcze, złaź stamtąd!
Chcesz zobaczyć, co ja będę robił?
Co ty robisz?
Bo uwaga!
Złaź stamtąd, synku!
Skok kaskaderski, tato!
Nie! Ej, co jest grane w ogóle? Nie, stój!
Uhu!
Stój, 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 stój!
Uhu!
Stój!
Ale super!
Stój!
Tato, też chcesz? Też chcesz pójść? Dawaj, dawaj.
Nie, słuchaj, G-Playek przesadziłeś. Ej, co w ogóle tu nie ma przejścia żadnego? Ej, co jest grane, G-Playek?
Haha!
Ej, Berek!
Kaskaderskie skoki!
Berek, jesteś Berek! Nie złapiesz mnie! Jesteś Berkiem!
Tato, ty jeszcze masz siły w ogóle na jakieś berki?
Ej, tak, mam siły, Berek, Berek!
Na jakieś takie rzeczy?
Ej, nie złapiesz mnie!
Co ty w ogóle gadasz?
Nie złapiesz mnie!
No, tato, tato, ty, ty chyba przesadziłeś.
Ha! No i cię złapałem w pułapkę!
Ty...
Złapałem cię jak małą zwierzynę w lesie. Łahahaha. Ej!
Tato, ale ja jestem bardziej cwany niż ty.
Co?
<laughs> Ha, ha, ha.
Ej! Co ty?
Co ty? Ej, stój!
Wyskoczyłem, tato.
Ej, zaraz cię w następną pułapkę złapię. Stój, młodzieńcze, nie będziesz żadnym kaskaderem, to jest niebezpieczne, rozumiesz?
Tato, ja ci mówię, jeżeli ja będę, to znaczy, że będę tym kaskaderem.
Ej, stój, bo cię nie złapię.
A jeszcze powiem ci coś w ogóle jeszcze fajniejszego.
Nie, nic nie rób głupiego, synku.
Poczekaj, zrobimy teraz i hop.
Zostaw te perły, one też nie są bezpieczne. Gdzie ty tam włazisz? O, i widzisz, to nie jest bezpieczne.
Uhu!
Co ty robisz, synku? Oszalałeś? To, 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 to jest po prostu przesada, co on robi. Patrzcie, ja nie mogę i rzucił gdzieś perłę, przestrzelił gdzieś go, tepu, tepie go zaraz pod wodą. Ej, ja nie mogę.
No i co? Udało mi się, tato.
Stój!
Ubieram teraz swoje okularki.
Złaź stamtąd! Ej, czekaj!
Poczekaj, czekaj.
Stój, G-Playek! To jest niebezpieczne, naprawdę, co ty...
Tato, muszę się tylko przygotować.
Przez... Jakie okularki? Ty nic nie ubieraj, ty nie jesteś gwiazdą Hollywood, żeby tutaj jakieś okularki ubierać i grać rolę. Ty nie, nie skacz stamtąd!
Poczekaj, tato. Biorę okulary, ubieram okulary, biorę tu swój sprzęt.
Stój! Gdzie ty jesteś? Stój!
Tutaj, tutaj widzisz mnie?
Ja nie mogę!
Widzisz, tato? No i hop!
Zdejmuj te okulary! Ej, co?
Zapomniałem po prostu.
Co?
Oj, o, udało mi się.
Co on zrobił?
To jeszcze raz, to jeszcze raz, jeszcze raz w takim razie.
Co ty robisz? Stój! Słuchaj, ty jesteś po prostu nieodpowiedzialny. Jesteś nieodpowiedzialny. Gdzie on jest? Słuchajcie, gdzie on jest? Co on narobił dobrego? Ej, stój, GPlayek!
Uhu!
Nie no, co, co z niego za kaskader?
O!
Słuchajcie, co to po prostu było? GPlayek skoczył i co teraz będzie? Ja po prostu nie wiem, idę po prostu do domu. <laughs>